Cześć siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem Rafał i czas na już przedostatni odcinek z Euro Typera, ponieważ dzisiaj, czyli jak wy to oglądacie i w sumie ja też to nagrywam w środę, o godzinie 21, jak widzicie, odbędzie się mecz Anglia-Dania. Ja szczerze obstawiam tutaj Anglię. Ogólnie ciekawy mecz wczoraj Włochów z Hiszpanami, no. <clears throat> Była szansa, żeby Hiszpanie może nawet wygrali, ale no Alvaro Morata no, <clears throat> troszeczkę niestety zwalił, można powiedzieć, ale no jakby nie mówimy dzisiaj o tym, bo chciałem was po prostu poinformować, że finał, czyli który odbędzie się w niedzielę, to ja odcinek z Euro Typera wypuszczę w piątek około południa, myślę, że w piątek, żeby po prostu jak najwięcej osób znalazło czas na to, żeby obstawić szybko ten mecz. Zobaczymy, kto zagra z Włochami. Myślę, że Anglia, ale zobaczymy. To nic nie jest jeszcze pewne. No a słuchajcie, ja jak nagrywam, wy jak to oglądacie, to pewnie ja już jestem po nagraniu odcinku z Dogefoota. Będę dzisiaj robił drafty, pokażę wam najlepsze, jakie udało mi się ułożyć. Zobaczymy, mam nadzieję, że coś wyleci ciekawego i uda mi się coś zrobić, oczywiście w Dogefoocie. No a wy już oczywiście piszcie w komentarzach, jak oceniacie mecz Dania-Anglia, czy Anglia-Dania, obojętne. I trzymajcie się i cześć.